The new order is here. Every word, every step, every thought, watched, scanned, controlled.
Witajcie słuchacze. W dzisiejszym odcinku zanurzymy się w głęboką analizę historycznego tekstu Andrzeja Niemojewskiego zatytułowanego Prawo żydowskie o gojach, wydanego w Warszawie w 1918 roku. Niemojewski, autor tej publikacji, podkreśla, że Żydzi talmudyczni tworzą społeczeństwo zamknięte w sobie, które kieruje się własnymi prawami. Zaznacza, że prawo to w odniesieniu do osób obcych, czyli gojów, jest niezwykle surowe. Jako że Żydzi talmudyczni żyli wśród Polaków, Niemojewski uważał za swój obowiązek jako polski pisarz przedstawić rodakom choćby zarys tych przepisów. Podkreślał, że nieznajomość prawa zawsze szkodzi, dlatego znajomość tych zasad jest istotna dla prawników, moralistów, nauczycieli, polityków, kupców i rolników. Wykaz, który przedstawia, nie jest pełny, ale zawiera, jak to ujął, rzeczy najważniejsze. Przejdźmy teraz do konkretnych aspektów tego prawa. Po pierwsze, tajność prawa żydowskiego. Tekst Niemojewskiego wskazuje, że nie wolno uczyć goja zakonu. Powiedziano bowiem w Księdze Psalmów w 147 rozdziale, w wersecie 20: nie uczynił tak żadnemu gojowi i praw nie poznali. Oznacza to, że wiedza o tym prawie jest przeznaczona wyłącznie dla samych Żydów. Następnie kwestia języka niezrozumiałego. Autor opisuje sytuację, w której Żyd wziął w zastaw jakiś przedmiot od osoby nie będącej Żydem. Kiedy nie Żyd chce odzyskać przedmiot i proponuje innego Żyda jako poręczyciela, Żyd wierzyciel może się na to zgodzić. Wówczas poręczyciel w obecności osoby nie będącej Żydem może w języku hebrajskim powiedzieć do wierzyciela: ostrzegam cię, abyś mnie jako poręczyciela nie przyjmował. Jednocześnie w obecności nieżyda mówiąc: jestem poręczycielem. Ten przykład ilustruje dopuszczalność dwuznaczności i użycia języka niezrozumiałego dla goja w celu manipulacji. Kolejnym ważnym punktem jest określenie goja. Rabbi Szymon ben Jochai nauczał, że groby gojów nie zanieczyszczają. Uzasadniał to fragmentem z księgi Ezechiela, rozdziału 34, wersetu 31. Wy jesteście moimi owcami, owcami mego pastwiska, ludźmi jesteście. Interpretował to jako stwierdzenie, że tylko Żydzi są nazywani ludźmi, podczas gdy narody świata nie nazywają się ludźmi, lecz zwierzętami. W kontekście majątku gojów zasady są również bardzo specyficzne. Niemojewski przytacza stwierdzenie, że majętności gojów są jako pustynia, kto je zajął, niech je zdobywa. Implikuje to, że majątek osób nie będących Żydami jest traktowany jako niczyj do wzięcia. Przechodząc do lichwy, źródło cytuje fragment z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału 23, wersetów od 20 do 21.
Mówi on: nie dasz lichwy bratu swojemu, lichwy od pieniędzy, lichwy od żywności, lichwy od jakiejkolwiek rzeczy, którą się na lichwę oddaje. Obcemu możesz lichwę dawać, ale bratu swemu nie dawaj lichwy. Jasno rozróżnia to zasady pożyczania pieniędzy między Żydami a osobami spoza ich społeczności. Rozdział poświęcony oszustwu jest szczególnie rozbudowany. Po pierwsze, goja wolno podejść, czyli oszukać. Uzasadniono to faktem, że pismo mówi o nieoszukiwaniu brata swego, co jest interpretowane jako dotyczące tylko innych Żydów. Co więcej, jeśli to goj oszukał Żyda, musi go odszkodować zgodnie z żydowskimi prawami. Niemojewski podaje przykłady. Szemuel kupił raz naczynie złote od goja za cenę brązowego, oszukując go przy tym o jedną srebrną monetę. Rabin Kahan kupił od goja 120 beczek za 100, również oszukując go o jedną srebrną monetę, mówiąc mu: polegam zupełnie na tobie. Po drugie, dopuszczalna jest pomoc w oszustwie. Jeśli jeden Żyd załatwia interes z nieżydem, a inny Żyd mu pomoże oszukać goja na miarze, ilości lub wadze, to ten pierwszy Żyd musi podzielić się zyskiem z pomocnikiem. Po trzecie, nie wolno powiedzieć gojowi, że kupił u Żyda za drogo. Ktoś, kto zdradziłby taką informację, jest uznawany za zdrajcę i musi nagrodzić powstałą szkodę. Po czwarte, istnieją wskazówki dotyczące mylenia gojów. Żyd powinien, jeśli to możliwe, wskazywać gojowi dłuższą drogę lub fałszywy cel podróży. Przykładem jest tu historia Jakuba, który mówił Ezawowi, że idzie do swego pana do Seir, podczas gdy w rzeczywistości szedł do Sukkot. Po piąte, Żyd może udawać, że nie jest Żydem. Choć bezpośrednie zaprzeczenie swojej tożsamości żydowskiej jest niedozwolone, można wyrażać się dwuznacznie, tak aby nie Żyd myślał, że Żyd nie jest Żydem, podczas gdy Żyd w myślach wie co innego. Po szóste, tekst wspomina o oszukańczym zwracaniu długu. Jeśli ktoś idzie z pieniędzmi i widzi zbliżającego się rozbójnika, może powiedzieć towarzyszowi: weź te pieniądze, zwracam ci dług. Jeśli towarzysz przyjmie, to pierwotny właściciel nie jest mu nic winien. W kontekście wyłudzania Niemojewski podaje przykład, że nie jest to skalanie imienia Bożego, gdy Żyd skłamie spadkobiercy goja, że dał pieniądze jego zmarłemu ojcu, byle goj nie zorientował się, że to kłamstwo. Osiągnięcie podstępnego bankructwa również znajduje swoje zasady. Po pierwsze, Żyd zadłużony u nieżyda może uciekać. Jeśli inny Żyd go zdradził, czyli wyjawił jego zamiary, to popełnił bardzo zły czyn i musi zwrócić wszelkie koszty, które powstaną w związku z długiem. Po drugie, Żyd nie może udzielać władzy gojowskiej informacji o stanie majątkowym innego Żyda. Jeśli taka informacja doprowadzi do straty, musi ją odszkodować. Po trzecie, donosiciela żydowskiego wolno zamordować, Można go zabić wszędzie, nawet współcześnie, zanim doniesie. Sam fakt, że powiedział, iż chce komuś szkodzić na życiu lub majątku, nawet w niewielkim stopniu, wydaje na niego wyrok śmierci. Trzeba go przestrzec, ale jeśli czelnie odpowie, że wyjawi, należy go zabić. Kto pierwszy to uczyni, ten większą będzie miał zasługę. Po czwarte, zdrajcę można sprzątnąć podstępnie. Jeśli jest pewne, że ktoś trzykrotnie zdradził Żydów lub spowodował, że ich pieniądze przeszły do nieżydów, należy znaleźć sposób i mądrą radę, aby go sprzątnąć. Po piąte, koszty sprzątnięcia zdrajcy żydowskiego muszą być ponoszone przez każdego członka gminy. Kwestia zatajenia ma również kilka punktów. Po pierwsze, nie wolno dla chwały Bożej płacić gojowi należności, o której zapomniał. Jeśli żydowski posłaniec wziął pieniądze od Żyda, aby zapłacić gojowi za ubranie i zorientował się, że goj o tym zapomniał, to posłaniec musi zwrócić pieniądze Żydowi wierzycielowi. Nie może ich zatrzymać, licząc na to, że goj sobie przypomni, ani zapłacić gojowi dla chwały Bożej. Po drugie, spadkobiercom nieżyda długu, o którym nie wiedzą, nie trzeba oddawać. Jeśli nieżyd, któremu Żyd był dłużny, umarł, Żyd nie musi płacić jego spadkobiercom, jeśli ci nie są świadomi długu. Po trzecie, zasady dotyczące oddawania rzeczy znalezionych różnią się w zależności od większości mieszkańców miasta. W mieście z większością gojów nie trzeba ogłaszać znalezienia rzeczy. Jeśli jednak większość stanowią Żydzi, wtedy należy to ogłosić. Po czwarte, zguby gojowskiej bezwarunkowo nie wolno oddawać, chyba że chodzi o poprawę opinii Żydów. Pismo mówi o zgubionej rzeczy twego brata, co odnosi się do innego Żyda. Jednakże, jeśli oddanie znalezionej rzeczy ma uczcić imię Boże i sławić Izraela, albo jeśli nieoddanie mogłoby znieważyć imię Boże, na przykład gdyby nieżyd pomyślał, że został okradziony, wtedy należy oddać. W każdym razie należy zabezpieczyć rzeczy nieżyda przed złodziejami, tak jak rzeczy Żyda, aby żyć z nimi w zgodzie. Przechodząc do złodziejstwa, również tutaj znajdujemy specyficzne zasady. Po pierwsze, goja wolno okraść, byle nie zmiarkował. Bezpośrednie oszukanie goja w rachunku lub w inny sposób jest dozwolone, pod warunkiem, że nie zorientuje się on w oszustwie, gdyż mogłoby to znieważyć imię Boże. Po drugie, dwór goja jest traktowany jak zagroda dla bydła. Oznacza to, że w szabas wolno przenosić rzeczy z domu do dworu i z dworu do domu. Jednakże, jeśli w tym dworze mieszka jeden Żyd, wtedy przenoszenie rzeczy jest niedozwolone, ponieważ dwór jest wówczas traktowany jako jego własność. Po trzecie, tekst opisuje powtórne ściąganie długów zapłaconych. Jeśli Żyd najął innego Żyda do pracy z zastrzeżeniem, że wszystko, co znajdzie, będzie do niego należało, i ten Żyd posłaniec ponownie zainkasuje dług od nieżyda, który już wcześniej został zapłacony jego panu, to pieniądze te należą do posłańca, ponieważ są traktowane jako coś znalezionego. Po czwarte, korzystanie z omyłek nieżyda jest dozwolone.
Jeśli nie Żyd przez pomyłkę da za dużo pieniędzy żydowskiemu posłańcowi, nadwyżka należy do posłańca. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy posłaniec tego nie zauważył. Wtedy nadwyżka należy do tego, który go wysłał. Po piąte, dzielenie się kradzieżą i rabunkiem jest uregulowane. Jeśli jeden żydowski wspólnik coś ukradł lub zrabował, to musi podzielić się zyskiem z drugim wspólnikiem. Stratę ponosi jednak sam. Jeśli szkoda nastąpiła po podziale, wtedy ponoszą ją obaj. Podobnie dzieje się, gdy jeden ze wspólników kupił rzeczy kradzione. W kontekście paserstwa, jeśli dwóch Żydów wynajmuje mieszkanie i znajdą kulawego jelenia albo nadleci młody gołąb, obaj mają do niego prawo. Ale jeśli jeden z nich kupi coś tanio od złodzieja, to rzecz ta należy wyłącznie do niego. Rabunek ma również swoje specyficzne zasady dotyczące użytkowania. Jeśli zrobiono strzępki, czyli cycyt, z wełny rabowanej, to nie są one do użytku, ponieważ napisano, mają sobie zrobić, co oznacza z własnego. Jednakże jeśli zrabowano wełnę, a dopiero z niej zrobiono nitki, to strzępki są do użytku. Mimo to odgórnie zakazano brać się do robienia strzępków z takiej wełny. Podmawianie do kradzieży jest traktowane w specyficzny sposób. Jeśli Żyd podmówił Żyda do kradzieży, nie odpowiada, ponieważ polecenie uczynienia czegoś zakazanego nie ma znaczenia. Podmawiający może usprawiedliwić się, że wcale nie przypuszczał, aby tamten wykonał takie zlecenie. Handel występny również znajduje odzwierciedlenie w przepisach. Po pierwsze, handel zgniłymi jajami jest co do zasady nieważny, ale istniejący zwyczaj znosi to prawo. Po drugie, w przypadku handlu zepsutym mięsem, jeśli jeden ze wspólników na własną rękę handlował zdechłym lub nieczystym bydłem, zyskiem musi się dzielić z drugim wspólnikiem, ale stratę ponosi sam. Przekupstwo jest dopuszczalne w pewnych sytuacjach. Jeśli dwóch Żydów ma trudny dług i trzeba uciec się do przekupstwa, a jeden z nich nie chce dać na to pieniędzy, drugi może dokonać przekupstwa na rzecz swojej części, a bliźni nie może nic przeciwko temu mieć. Malwersacje celne są również opisane. Jeśli Żyd nie dzierżawi cła, ale pobiera je jako urzędnik, to według niektórych rabinów nie powinien przeszkadzać innym Żydom, którzy chcą cło obejść, chyba że bardzo się boi. Fałszowanie pieniędzy jest dopuszczalne tylko w określonych warunkach. Jeśli Żyd fałszuje monetę w mieście, gdzie rząd tego zakazał i istnieje obawa, że narazi to wszystkich Żydów na nieprzyjemności, to należy go przestrzec przez sąd żydowski. Dopiero gdy ten Żyd nie zwróci na to uwagi, można go wydać władzy, zapewniając jednocześnie, że tylko ten jeden Żyd zajmował się tym procederem, a inni nie. Trucie inwentarza obcego jest inaczej traktowane. Uczy się, że jeśli ktoś poda truciznę cudzoziemskiemu bydłu, jest wolny wobec sądu ludzkiego i sądzony będzie tylko sądem nieba. Hazaka, czyli zasada posiadania, również ma specyficzny kontekst. Jeśli Żyd eksploatuje nieżyda, to w niektórych miejscowościach innym Żydom zabrania się robienia z nim interesów i szkodzenia bliźniemu. Zdrada dozwolona jest opisywana w kontekście umów o pracę.
Jeśli ktoś najął robotnika do ratowania czegoś, to wszystko, co uratuje, należy do pracodawcy. Ale jeśli robotnik podczas pracy powie, że ratuje tylko dla siebie, to od tej chwili przestaje być najmitą, a wszystko, co uratował, należy wyłącznie do niego. Rozdział o morderstwie i zabójstwie zawiera wyjątkowo surowe postanowienia. Po pierwsze, Żyd może zabić goja bezkarnie. Jeśli Żyd chciał zabić bydlę, a zabił człowieka, nie Żyda, a zabił Żyda, dziecko przedwcześnie zrodzone, a zabił dziecko zdolne do życia, to jest wolny. Po drugie, Żyd może zabić goja bezkarnie, a goj Żyda nie może. Jeśli goj zabił goja lub Żyda, to odpowiada, jeśli natomiast Żyd zabił goja, to nie odpowiada. Po trzecie, sąd nad zabójcą goja pozostawia się niebu. Kto zabił goja, wolny jest od sądu ludzkiego, a sąd nad nim pozostawia się niebu. Po czwarte, mówi się o sprzątaniu niedowiarków żydowskich. Niedowiarków Izraela, czyli tych, którzy odpadli do kultu nieżydów, grzeszą przez zuchwałość, spożywają mięso padliny, ubierają się niecnie, nie uznają Tory i proroków, wszystkich tych trzeba zabijać. Kto ma władzę, niech zabija jawnie, mieczem. Jeśli nie, to niechaj sięga do podstępów, aż zginą. Jako przykład podano sytuację, w której jeden z nich wpadł do studni, w której jest drabina. Należy ją szybko wyciągnąć i powiedzieć, że trzeba pomóc synowi zejść z dachu, ale zaraz się ją odniesie. Po piąte, topienie ludzi niebezpiecznych dla Żydów. Heretyków, zdrajców i odstępców należy strącać do studni, a nie wyciągać. W kwestii handlu żywym towarem gojowi jest zakazane kraść, rabować lub brać niewolnicę u goja albo u Żyda. Jednak Żydowi u goja nie jest to zakazane. Rozdział dotyczący szantażu, terroryzowania i oszukiwania sądów jest również bardzo ważny. Po pierwsze, za zwrócenie się do sądu nieżydowskiego grozi klątwa. Nie wolno sądzić się w sądzie nieżydowskim ani w nieżydowskich instancjach. Zakaz ten obowiązuje nawet wtedy, gdy prawo nieżydowskie jest zgodne z żydowskim, a także gdyby obie strony zgodziły się na sąd nieżydowski. Kto naruszy ten zakaz, jest złoczyńcą. Taki postępek jest równoznaczny z bluźnierstwem, znieważeniem i podniesieniem ręki na cały zakon Mojżesza. Sąd żydowski może nałożyć na taką osobę niduj i cherem, czyli formy klątwy, i nie zdejmować ich, dopóki nie uwolni swego przeciwnika z rąk władzy nieżydowskiej. Po drugie, grozi miano zdrajcy temu, kto zwrócił się do sądu nieżydowskiego. Jeśli jeden Żyd zwróci się przeciw drugiemu Żydowi do władzy nieżydowskiej, pozostaje pod klątwą, dopóki nie odzyska przedmiotu sporu i nie odda sprawy pod rozstrzygnięcie sądu żydowskiego.
Według niektórych rabinów jest to zdrajca, szczególnie jeśli wcześniej otrzymał ostrzeżenie od sądu żydowskiego. Po trzecie, Żyd nie może świadczyć przeciw Żydowi na rzecz goja. Jeśli nie Żyd żąda od Żyda, by świadczył przeciwko innemu Żydowi w sądzie nieżydowskim, nawet jeśli świadectwo byłoby sprawiedliwe, to jest to zabronione. Natomiast jeśli Żyd żąda świadczenia przeciwko nieżydowi, to jest to dozwolone. Po czwarte, sędzia żydowski ma brać stronę Żyda przeciw gojowi. Gdy Żyd i goj przyjdą do sądu, sędzia powinien uwolnić Żyda wedle prawa Izraela, mówiąc: nasze prawo tak chce. Jeśli możliwe jest uwolnienie Żyda wedle prawa innych ludów, to należy to uczynić, mówiąc: wasze prawo tak chce. A gdy ani jedno, ani drugie nie jest możliwe, należy postępować przeciwko nieżydowi chytrze. W obszarze krzywoprzysięstwa również znajdujemy istotne reguły. Po pierwsze, zasada krzywoprzysięstwa mówi, że można powiedzieć: wszelki ślub, który uczynię, niechaj będzie unieważniony, ale powinno się o tym wiedzieć już podczas składania ślubu. Przytoczono przykład rabina Akiby, który przysiągł wargami, a zaraz potem unieważnił przysięgę w sercu. Po drugie, istnieją wykręty formalistyczne przy przysięganiu. Jeśli ktoś złożył uroczyste oświadczenie w słowach od Tory, to nie jest związany. Ale jeśli w słowach od tego, co jest napisano w Torze, to jest związany. Po trzecie, przysięga złożona wobec gojów, rozbójników i celników nie ma znaczenia. Kto przysiągł w tych okolicznościach, nie odpowiada. Po czwarte, istnieje legalizacja wiarołomstwa. Aby unieważnić śluby, przysięgi i obietnice, Żyd udaje się do rabina, a jeśli go nie ma, zaprasza trzech innych Żydów. Opowiada Ajem, że żałuje swego czynu i unieważnia, a oni trzykrotnie mówią mu muterlach, czyli wolno tobie. Po piąte, tekst wspomina o zrywaniu przysiąg i ślubów przyszłych. Wszystkie przyszłe śluby, zobowiązania, przysięgi, klątwy i zaklęcia od obecnego dnia sądnego do przyszłego dnia sądnego są z góry żałowane i mają być rozwiązane, odpuszczone, zniesione, unicestwione, skasowane, bezmocne i nieważne. Śluby te nie mają być żadnymi ślubami, a przysięgi żadnymi przysięgami. Jest to odniesienie do znanej pieśni Kol Nidre. Ostatnim punktem jest stosunek do władzy. Po pierwsze, charakterystyka rządu porównuje władzę do pijawki, która ma dwie córki, przynieś, przynieś. Marukaba wyjaśnił, że te dwie córki krzyczą z piekła i wołają do tego świata przynieś, przynieś, a są to herezja i władza. Po drugie, trzeba być ostrożnym w stosunkach z rządem. Rząd przyciąga człowieka tylko dla własnej korzyści, okazując się przyjacielem, gdy jest mu to wygodne, ale nie stając przy nim w chwili potrzeby. Po trzecie, dopuszczalne jest oszukiwanie władz. Można przysięgać celnikom, że dany produkt należy do dworu królewskiego, nawet jeśli w rzeczywistości nie należy. Mając sprawę z celnikami, można przypisywać swoje towary gojowi i domowi królewskiemu, lecz nie wolno ich przypisywać Żydowi.
Tym podsumowaniem zamykamy omówienie Prawa żydowskiego o gojach Andrzeja Niemojewskiego, tekstu opublikowanego w 1918 roku, który przedstawia specyfikę przepisów talmudycznych wobec osób spoza społeczności żydowskiej.
The new order is here. Every word, every step, every thought, watched, scanned, controlled.